Cześć, cześć, cześć moi drodzy, bardzo serdecznie was witam. Kolejny, moi drodzy, odcinek z Minecrafta. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku musimy w końcu rozwiać tajemnicę tego, co się dzieje obecnie na Palionowie, ponieważ ja nie byłem tutaj już kilka dni, naprawdę postanowiłem, że po prostu trzeba sobie zrobić małą przerwę od Palionowa, wracam teraz po kilku dniach, no i moi drodzy, mamy od razu tutaj z góry problem, ponieważ z tego, co słyszałem, dzieją się naprawdę dziwne rzeczy. W ogóle ja tak naprawdę szczerze to nie patrzyłem na zbytnio na to, co się dzieje, wiem, że Szczypson ma jakieś problemy, wszystko mi piszecie, moi drodzy, w komentarzach, ja to wszystko, moi drodzy, widzę i będę starał się to naprawić. Dzisiaj, moi drodzy, za to jednak musimy znaleźć w końcu ten kamień zauroczenia, ponieważ jak doskonale wiecie, no jest ten kamień potrzebny do właśnie naszej rękawicy, którą zdobyliśmy, moi drodzy. Wy coś pisaliście, że w ogóle jakaś jest przepowiednia, że podobno Palionowo się zniszczy, jak ja zdobędę te wszystkie kryształy, moi drodzy, co to są za brednie? W ogóle to mi się wydaje totalną nieprawdą i moi drodzy, no nie ma, nie ma to po prostu totalnie sensu, ponieważ nasze kamyczki będą najlepsze po prostu w tej rękawicy i będziemy wtedy najsilniejsi i to jest w tym momencie, moi drodzy, najważniejsze. Zanim jednak zaczniemy, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, kto jeszcze nie zostawił suba, ponieważ odcinki są codziennie, dwa dziennie, moi drodzy, i rano, i wieczorem, więc warto subskrybować, moi drodzy, ten kanał, no i też wbijajcie na plusa, no i łapka w górę, macie dwie sekundy na zostawienie łapki w górę, raz, dwa, po... E, mega dzisiaj szybko było, naprawdę mega szybkie tempo, więc napiszcie koniecznie w komentarzu, komu się udało, moi drodzy. Dobrze, a teraz przechodzimy do odcinka, ponieważ tak, jak wiecie, w tamtym domku, właśnie w tym dziwnym domku od jakiejś jakby wiedźmy, to tak wygląda, prawda, znalazłem jedną rzecz, o której wam nie powiedziałem, ponieważ stwierdziłem, że trzeba troszeczkę ten domek przekopać, jak widzicie też właśnie dlatego mam tutaj zenchantowaną, no, no, no co prawda dość słabo zenchantowaną sikierkę, ale jednak mimo wszystko tą sikierką przekopałem cały ten domek, żeby znaleźć nowe informacje, bo jak wiecie, ostatnią informację, no u góry, prawda, to było takie mega dziwne, że właśnie tam jakiekolwiek informacje były, ja nie mam flaka, więc tam teraz nie będę wskakiwał, moi drodzy, ale u góry, jak pamiętacie, znaleźliśmy jedną książkę i w tym domku, moi drodzy, teraz stało się coś takiego, że postanowiłem rozkopać to całe, ponieważ tutaj tam też patrzyłem, nic nie było i rozkopywałem po prostu jak leci, widzicie, tutaj cały czas dookoła i natrafiłem właśnie na taki jakiś mniejszy tutaj pułap, co jest mega dziwne swoją drogą, ale trafiłem też na coś takiego, to jest gdzieś tutaj, czekajcie, to jest chyba w tu, gdzieś tu? O! Jak widzicie, znalazłem coś takiego i tam jest ewidentnie zejście niżej. Ja tam, moi drodzy, jeszcze nie wchodziłem, więc w tym odcinku tam zejdziemy, zobaczymy, co tam się dzieje. No i moi drodzy, możecie pisać mi w komentarzu, co sądzicie o tej całej powalonej sytuacji. Ja może jednak to zakryję, żeby tutaj nikt na sto procent tego nie widział. Okej, tutaj musimy jeszcze to, dobra. No i no wiecie, no ten ostatni klocek to jest tutaj właśnie w to miejsce, no ale my tego musimy zniszczyć, bo my tam wchodzimy. I jak wiecie, no ja przez tą pajęczynę nie będę przechodził, no błagam was, trzeba to poniszczyć, moi drodzy, mieczem. Troszeczkę to potrwa, oczywiście, ale wchodzimy na dół i zobaczymy, co na nas tutaj czeka, ponieważ ja mam wrażenie, jakieś w ogóle takie dziwne pomieszczenie, takie w ogóle takie małe i tutaj w sumie nic nie ma oprócz jednej książki. To jest wszystko, co my tutaj mamy, bo te pajęczyny, no te pajęczyny to wiadomo, no jest to stare miejsce, więc tutaj mogły się takie pajęczyny zaląść, ale okej, patrzę, co to jest, czekajcie. Ktoś chce ukraść kamień, jest on bardzo niebezpieczny, przyciąga wszystkie kobiety i zatraca ich umysły. Ty, no to fajna rzecz, nie?
Takie rzeczy to mi się podobają. Ukryłam go w górze, tam gdzie nikt nie chciałby trafić. W górze rozpaczy. Ej, są następne strony? Nie ma następnych stron. Ej, góra rozpaczy, czyli mamy jakąś górę, gdzie jest, zdoby- jest ten kamień, który będzie pierwszym kamieniem do naszej rękawicy. Prawdopodobnie to będzie czerwony kamień, no bo no kurde, jednak, no wiadomo, no to jest kamień, e, jak to było, e, zauroczenia, tak więc no raczej on będzie czerwony, bo miłość, prawda? Ale no to moi drodzy, to wskazuje na to, że będziemy mogli zdobyć dzi- dzisiaj już pierwszy kamień, ponieważ dzisiaj mam nadzieję, że znajdziemy tą górę rozpaczy, tylko w ogóle, kurde, co to ma być? Góra rozpaczy, ej, pierwsze, w sensie, no na pewno każdy z was pierwszy o tym słyszy, ponieważ no raczej tego nigdy na odcinkach nie było, no może było u kogoś, nie wiem, u na przykład Tosta albo kogoś, no ale nie wydaje mi się, żeby oni o takiej górze mówili, więc wydaje mi się, yy, że musimy sprawdzić to, moi drodzy, i w laboratorium, w naszych książeczkach, czy czegoś tam nie ma o tym zapisanego, ponieważ jak wiecie, ja tam miałem naprawdę dużo książek, niby one były o chorobach, ale może jednak coś z tego się przyda w poszukiwaniu tamtej góry, a jeżeli to nie pomoże, no to będziemy szukać jeszcze, wiem, że jak Milki miała podobno jakąś bibliotekę, więc pójdziemy do niej, wejdziemy sobie do tej biblioteki jak gdyby nigdy nic i zobaczymy, czy tam czegoś na pewno nie ma, ponieważ jak wiecie, moi drodzy, no to no w bibliotece jak już szukać takich rzeczy, prawda, nigdzie indziej, no sprawdzimy nasze laboratorium dla pewności, ale nie wydaje mi się, żeby to było właśnie tutaj, ponieważ no jak wiecie... Ej, nie ma w ogóle moich książek, ej, co? Gdzie są moje wszystkie książki? Ej! Gdzie są moje wszystkie książki? Ej, chwila! Ktoś zabrał wszystkie książki z naszych skrzynek. Wszystkie książki z naszych skrzynek zostały zabrane, moi drodzy. Czajcie to? Ja walę. Czyli mamy, moi drodzy, wielki kłopot. Tutaj były nasze książki. Ja nie pamiętam, czy ja ich sam gdzieś nie ukryłem, moi drodzy. To jest problem, który mógł nastąpić, ponieważ ja już sam naprawdę nie pamiętam, czy ja gdzieś ukrywałem te książki. No nie wydaje mi się, żeby to było tam na dole. E, ale nie wydaje mi się, żeby gdzieś my tutaj to ukryli. Tu chyba nie. To są w ogóle nasze itemy niektóre. Czekajcie, wezmę te flaki, ponieważ no ja już pamiętam. Na szczęście sobie wszystko przypomniałem, co się, moi drodzy, stało. E, I <laughs> no, z tego, co widziałem na kanale, no to się też dowiedziałem. Dobrze, ale my tu mamy bardzo fajny miecz, którego ja nie mam właśnie. Ale moc to coś jest coś, kurde, kombinentnie jest ten miecz, dziwny taki. E, mamy kilof, którego ja chyba takiego dobrego nie mam kilofa, więc sobie go na pewno weźmiemy. A wywalimy tutaj ten słabszy, żeby nie było. E, książki jakieś tu mamy, ale tego nie potrzebujemy. Przydałby mi się... Co jest? Co, da się tak buty założyć? Nie wiedziałem, że się prawym przyciskiem da zakładać itemy. Ej, co? To ja tak zbroję też mogę? Ja, ej, nie wiedziałem tego, dobra, to jest świetne. Dobra, chwila, potrzebujemy, czy tu nie ma naprawdę flaka do góry? Dobra, no to będziemy musieli, a, to jest drabinka, okej. Słuchajcie, tamtego nie ma, ale mam pomysł, gdzie to może być, ponieważ jak wiecie, Milki ma właśnie swoją, nie wiem, bibliotekę, nie, nie wiem w ogóle co to jest, ale nigdy tam nie byłem. Pójdziemy tam dzisiaj pierwszy raz, moi drodzy, i zobaczymy, czy to na pewno nie jest tam, ponieważ no jak wiecie, to jest... To jest w stanie być tam, więc mam nadzieję, że to tam znajdziemy, no bo kurde, Jezus, no co to ma być? Kurde! Przecież jak ja to mogę nie doskoczyć? Z tego co ja wiem, ta biblioteka była gdzieś w tamtym miejscu, wejście do niej. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, tak, tak, to jest tutaj chyba, tak, to jest ta dziura, okej. Więc moi drodzy, no tędy wchodzimy do tej jakiejś, nie wiem, dziwnej, e, dziwnej postury o nazwie <clears throat> biblioteka. Idziemy na sam dół, dobra, czekajcie, zejdźmy sobie tak. Teraz ja mam flaki, więc tu mi nic nie grozi, mamy też osiemnaście pochodni, chociaż ja widzę, że tu są takie dziwne pochodnie. Ciekawe, która mocniej świeci, chyba, chyba nasza. Chociaż.
Chyba tak samo, wiecie co, chyba tak samo, to chyba na razie nie ma znaczenia. Dobra, mamy przy pierwszego przeciwnika na naszej drodze, jak widzicie, no nie jest on zbytnio niebezpieczny. Ja, dwa hity, co to jest w ogóle za grób, co to jest, kurde, za miejsce? Ej, tu nie byłem, to jest jakiś grób w ogóle, moi drodzy, jak wiecie co to jest, to piszcie w komentarzu, ja to pierwszy raz na oczy też widzę. O, ale nie wyglądało to ciekawie, ja to może lepiej przykryję, bo kurde, chyba takie rzeczy nie powinny być na, e, na, na dworze, prawda? W sensie tutaj też coś jest? Nie, tutaj... Nie, nie wypadłem żwir, kurde, chciałem to zalepić. Dobra, słuchajcie, wbijamy tutaj i szukamy jakichś informacji o książkach, ponieważ no jak wiecie, no gdzieś tutaj, no to jest pełno książek, prawda, więc tutaj powinniśmy coś znaleźć, tylko yy, nie wiem, to jest cała biblioteka, serio takie małe? I tu nic więcej nie ma, naprawdę, to jest taki mały... Jezus, tam coś musi... A tu jest guzik, czekaj! O, tu jest to przejście, jakieś przejście, czekaj, czekaj, czekaj. To jest chyba to, o którym... Czekaj, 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 czekaj. Żeby on tutaj nie wybuchł. Nie wybuchniesz, prawda? Kurde, było niebezpieczne, naprawdę, już myślałem, ale gdzie ja mam creepera, czekaj, chwila. Dobra, to jest to przejście, e, które wydaje mi się, że miało być ukryte, tak? Ponieważ no, tutaj w ogóle nie ma z tego przejścia wyjścia, więc, więc... Kiepawa bym powiedział, ale okej, słuchajcie, czy my gdzieś tutaj mamy kolejne jakieś informacje, no bo, ponieważ musimy coś znaleźć. Najlepiej to by była, nie wiem, no cokolwiek, cokolwiek jakieś, to jest w ogóle jakieś przejście i to jest wyjście, bo ja tam nie chcę wpaść, czekajcie, bo tu, czy ja coś tam, o! Dobra, tam jest jakieś wyjście, tam jest w ogóle wyjście na dwór, ej, tu jest drugie wyjście, dobra, ej, to nam się na pewno przyda, ale czekajcie, musimy jeszcze poprzejść tutaj wszystko, że tutaj czegoś um, nie ma, jakieś, wiecie, tajnego przejścia kolejnego albo coś, tu szukam gdzieś guzika, ale chyba, chyba tutaj nic już nie będzie, tak mi się wydaje. Tutaj jest kolejne przejście, tak, ale tu, no znowu nie prowadzi do, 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 do nikąd, po prostu te przejścia prowadzą, więc moi drodzy, chodźmy do tego miejsca, gdzie właśnie coś mamy. Ej, czekajcie, to było tu? Nie, jakie to jest, dobra, mamy to, Jezus, myślałem, że go nie znajdę. Okej, do góry nie ma sensu iść, bo to jest właśnie wyjście na dwór. Nie wygląda to dobrze, moi drodzy, ja się naprawdę boję tam wchodzić, to nie wygląda dobrze. Takie zejścia nie wróżą nic dobrego. Dobra, mam buty, mam buty, okej, czyli możemy sobie pozwolić na taki spadek. Ej, czemu ja się w ogóle nie odbiłem? Aha, bo ja mam to, dobra, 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 już wiem dlaczego, okej. Słuchajcie, kurde, ile tych... Pa! Solo walą! Walą sulwę, dawaj, dawaj! Yy, kogo obstawiamy, kogo obstawiamy? Dobra, ja obstawiam tego tutaj, ja obstawiam, że ten wygra, czekajcie, ten musi wygrać, dawaj, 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 strzelaj, strzelaj, ten wygra, ten wygra. Ten musi, na pewno wygra, dawaj, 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 wygrasz, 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 stary. Nie, uderzył mnie przez przypadek! Nie! Dobra, czekajcie. Tak! Wygrał, let's go! Dobra, teraz go możemy zabić. Ej, to była dobra walka szkieletorów. Okej, wyszliśmy z tej strony i teraz tak, tutaj mamy przejście, tam też w ogóle jest przejście, dziwna sprawa, okej. Mamy bibliotekę, ona jest dość potężna z tego co widzę. I nie wiem, czy my tutaj coś znajdziemy, ponieważ czy tu są jakiekolwiek książki? Czekajcie, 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 czy tutaj jest Eee, <clears throat> jakiekolwiek... Ej, nie, jest, jest, jest coś, jest coś, jest coś, chwila. Tam coś mamy, dobra, czy to jest tylko jedna... Nie, jest kilka takich, patrzcie! Jest kilka poukrywanych książek tutaj u góry, czyli... No kurde, stary, naprawdę tak mi będziesz przeszkadzać w odcinku, wypadź stąd! Mamy kilka poukrywanych książek, tu jest kolejna, tam jest chyba następna, tak? E, gdzieś jeszcze jakieś książeczki, tam, tam to widzieliśmy już wcześniej, tu jest ta, okej. Tam jest jakaś chyba nowa jeszcze, kurde, tu jest jeszcze w ogóle jakaś nowa, dobra, ale słuchajcie, i tam chyba, tak? Nie, to mi się przewidziało. Ale słuchajcie, mi się wydaje, że... No dobra, no bierzemy po kolejną, mam nadzieję, że znajdziemy dzisiaj o tej górze.
Ej, to jest od razu o tej górze, patrzcie, trafiliśmy, czyli to jest półka o górach. Ej, to trzeba będzie jakoś podpisać, bo może te półki są tylko o górach, czyli ta będzie jeszcze opisana jakaś góra. Mamy tabliczkę, mamy tabliczkę, okej. E, góry. Góry napiszemy. Tego na razie nie czytam, tych tabliczek, co są tam góry, w sensie tych książek, ponieważ no na razie, moi drodzy, nie są one nam potrzebne, potrzebujemy tylko górę rozpaczy, okej. Góra rozpaczy na zawsze pozostała w sercach ludności ze starego Palionowa, tysiąc osiemset trzydziesty czwarty rok. Ej, czajcie, jak to było dawno? dwieście lat temu. Wow, to jest mega dawno. Wtedy panował w nim król Eryk pierwszy, który został zabity przez swoją żonę Ariannę. Po jego śmierci jego ciało zamieniło się w kamień zauroczenia. Ej, czyli to jest kamień zauroczenia. Ciało jakiegoś chłopa, co? Słuchajcie, jest kontynuacja. Który, mo-, który moc brał z jego miłości do żony, która go zdradziła, by zdobyć jego władzę. Ej, ale powalona żona. Obecnie kamień jest ukryty w górze pod kodyfikacją jeden sześć jeden pięć osiemdziesiąt jeden osiem zero dwa, znaczy osiem dwa na minusie. Okej, czyli słuchajcie, czyli mamy tutaj coś takiego, że musimy po prostu pójść w tę kodyfikację i tam podobno będzie kamień, ale to jest... Kurde, ale dziwne. Ej, <laughs> stare palionowo? Nie wiem, nie wiem co o tym sądzić, ale biorę tą książkę na razie. Dobra, słuchajcie, więc później zaniesiemy tą książeczkę, tylko czekajcie, my musimy wyjść chyba tędy, tak, dobra. Wychodzimy tędy, jak gdyby nigdy nic, tylko trzeba tyle klocków. Dobra, mamy dirta. Mamy troszeczkę dirta, będę musiał używać go co dwa, ponieważ go nie mam go chyba na tyle, żeby tak swobodnie się wydostać. Kurde, Jezus święty, gdzie są te pochodnie? Nie stawiajcie mi się teraz. No, no musimy chyba tak po prostu, okej. Dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie, okej. Okej. To jest naprawdę dobre, teraz tam, okej. No, nie rób mi tego. Jak będziemy wracać, to musimy pamiętać właśnie, gdzie była ta trawa, w sensie po prostu, że się podsadzaliśmy e, dirtem. Kurde, ale ciężko, ale ciężko, bo te pochodnie się stawiają, nienawidzę tego. Dobra, jeszcze raz. No, kurde, jeszcze raz mi się postawi pochodnie, to przyjdzie, że coś wywalę. Dobra, jest. I wychodzimy stąd. E, czy to jest wyjście na dwór? Chyba tak, chyba jest noc. Słuchajcie, idziemy szukać tej góry. Jest podana kodyfikacja, więc to będzie naprawdę mega proste, ale jest problem w jednej rzeczy, że ja totalnie nie wiem. E, czekajcie. jeden sześć jeden pięć, ok, czyli najpierw może zaczniemy od tego. jeden sześć jeden pięć, czyli w tamtą stronę, ok. A minus tysiąc osiemset dwa zwiększa się, zwiększa się też minus, ok, czyli gdzieś w tamtą stronę jest ta góra i z tego, co mi się wydaje, ona nie będzie daleko. Ona nie będzie daleko. jeden sześć jeden pięć, jeden sześć jeden pięć, czyli troszeczkę jeszcze w tą stronę, ok. Muszę się najpierw skupić na jednym punkcie, żeby później... Dobra, to jest już na sto procent gdzieś tam. Eee, I na tysiąc, ile? osiemdziesiąt... tysiąc osiemdziesiąt dwa, ej, to się zbliża chyba do tego. To jest góra rozpaczy? Ej, tu gdzie jest w ogóle młot i od kloca, on chyba nic o tym w ogóle nie wie totalnie. Ej, jakie powalone, czajcie, że ta góra... Co chwila, czy na tej górze...
<clears throat> Nie jest to tutaj napisane, ale... Ale chyba chodziło o to, że po prostu na tej górze został ten król zabity. Ja walę, ej, to jest naprawdę teraz mega creepy, co my się tutaj dowiadujemy. I to nie jest ciekawe, dobra, ale czekajcie, musimy się ustawić odpowiednio na tej, na tej kodyfikację, czyli tak. Eee, to jest jeden sześć jeden pięć, czyli troszeczkę w tamtą stronę, jeden sześć jeden pięć, czyli tutaj, okej, jeden sześć, dobra, gdzieś tutaj i jeden na minus ile to jest? Minus osiem dwa, czyli do przodu kilka kratek, dobra, gdzieś tu, chyba tutaj, tak, dobra. Dobra, nie wiem, o co chodzi, moi drodzy. Ej, wkopałem się gdzieś, jest jakieś miejsce, czekajcie, to jest przy rogu na pewno, okej. Aha, to jest wejście tędy, w ogóle takie otwarte, dobra, ale tutaj nic nie ma. W sensie, tu chyba. O ja walę, moi drodzy, mamy chyba coś. To jest właśnie podana ta kodyfikacja, czekajcie, bo tutaj mi zaraz potwory wejdą. Ja to może zamuruję. Ja walę, mamy coś, czekajcie, ja nie wiem, czy ja tam chcę na pewno. Dobra, wbijamy, różowe klocki. Co to jest za miejsce, ile guzików w ogóle? Co to są jakieś taśne... O f... O ja cię sunę, moi drodzy, mamy to. To jest chyba pierwszy element naszej układanki w tym momencie. Kamień zauroczenia, ale on nie jest czerwony. Ale prawda. Ja walę. Ja walę, co to jest? Kamień zauroczenia! Zobaczcie, jak on wygląda w ogóle. Nie. Ja cię sunę, czekajcie, ej, teraz... <laughs> O, muszę coś... O ja, czekajcie, czy to tutaj pasuje? Nie, to chyba tutaj pasuje, czekajcie, czy tu się da gdzieś wyjść? Czemu to jest w ogóle trawa? Czekajcie, to, to musi być mega nisko w takim razie. O, tu jest wejście normalne, czekajcie, wyjdziemy tędy, zakryjemy to oczywiście, żeby nic nie było widać, okej. Dobra, i uciekamy stąd, uciekamy stąd, słuchajcie, mamy kamień! Mamy pierwszy kamień, udało nam się zdobyć pierwszy kamień z sześciu, więc jesteśmy na dobrej drodze, żeby zdobyć wszystkie, no przynajmniej już mamy pierwszy, bo tak to nie mieliśmy żadnego, a każdy miał jeden kamień, tylko mi się... Ej, na jak się coś robimy? Co? O ja walę, ej, widzieliście to? To jest jak jakaś super moc. Ja! To jest kolejny dzień. Ej, to jest naprawdę już teraz niesamowite, moi drodzy. Ej, dobra, chwila, ale ja muszę przede wszystkim teraz, musimy pamiętać o jednej rzeczy, że musimy, moi drodzy, zanieść tam tą książkę do tego miejsca, gdzie ona była, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, no to, moi drodzy, może być naprawdę wielki problem. Chwila, dobra, to było gdzieś tutaj, żeby nikt się nie dowiedział, że w ogóle my mamy ten kamień, ponieważ my to musimy robić w ukryciu. Jak wiecie, każdy pewnie będzie chciał zdobyć te wszystkie kamienie, a my nie możemy na to pozwolić, my musimy zdobyć, nie może zdobyć ani Milki, w ogóle nie, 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 to my musimy zdobyć te wszystkie kamienie, nie żadna Milki albo ktoś, więc moi drodzy, no musimy to zdobyć, e, ponieważ to my tutaj musimy mieć, e, kurde, nie. Źle to zrobiłem, nie, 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 lepiej to zniszczyć, okej. Słuchajcie, musimy znaleźć to przejście, one z tego co pamiętam było w tamtą stronę, tak? Dobrze pamiętam? Dobrze? Tak, tutaj, okej. I musimy tam wejść jeszcze raz, będziemy musieli tak zejść właśnie z tymi, e, z tymi, kurde, dirtami niestety pod nami, ale musimy, moi drodzy, tą książkę odłożyć, z tego względu, że to jest naprawdę niebezpieczne, co teraz robimy. Jeżeli ktoś odkryje, że my chcemy zdobyć ten kamień, to prawdopodobnie będzie chciał nas zabić, ponieważ on pomyśli, eee, chcę zniszczyć całe palionowo. Ale tak w ogóle nie jest, moi drodzy, ja po prostu chcę zdobyć te kamyki, żeby mieć po prostu największą potęgę, tak, i mieć tutaj władzę, bo, bo szwagier to mój król, a znaczy królem był szwagier, a moi drodzy, szwagra niestety w chwili obecnej nie ma, o czym też trzeba będzie na pomknąć w jakimś odcinku. No ale dobra, mamy to. Mamy to, znaleźliśmy to, no i w tym momencie musimy się stąd udać, ale to ja, moi drodzy, już w tym miejscu zakończę odcinek. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie więcej odcinków. Jutro będzie odcinek, jak będziemy testować prawdopodobnie pierwszy kamień włożony w rękawice, moi drodzy, więc koniecznie zostańcie do jutra. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, pa!